MichałMilowicz, aktor, piosenkarz, także biznesmen. Dziś w roli Petroniusza w QuoVadis. Czy to trudna rola? Czy ten bohater ma dużo z pana temperamentu słynnego już?
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Petroniusz jest bardzo barwną postacią. Jeżeli jest porównanie do mnie, to bardzo dziękuję, bo to jest <laughs> komplement. No myślę, że dałem tej postaci tyle, ile mogłem z siebie, czując to zróżnicowanie jego charakteru w różnych sytuacjach, w jakich się znajdował, dlatego że on musiał wypośrodkowywać pomiędzy atencją do Cezara, tą teoretycznie prawdziwą, a tą taką, która była lekko udawana, dlatego że on nigdy nie darzył szacunkiem Cezara tak naprawdę. Musiał lekko lawirować, on był nadwornym znawcą mody, był poetą, był również tym, który oceniał Cezara raz negatywnie, raz pozytywnie, ale musiał <laughs> mocno wyważać to, co mówi i robi również, no bo Cezar był bezlitosny i mógł w każdej chwili no, po prostu go skazać. I no, taka postać, która tutaj dużo wnosi bardzo i Winicjusz, który jakby to też jest pod jego kuratelą, pod opieką, który jest tutaj praktycznie głównym bohaterem. Też się często z nim tutaj pojawia i te ich relacje są ciepłe. On stara się mu doradzać. Tutaj przed Cezarem musi być stanowczy, konkretny. No a jednocześnie służyć też radą i Cezarowi, a tu z drugiej stronie Winicjuszowi, gdzie to wszystko są przeciwne bieguny. W związku z czym no, myślę, że ta postać jest bardzo wartościowa i dała mi też nowy bagaż doświadczeń tutaj w trakcie nagrań, więc cieszę się bardzo, że mogłem użyczyć głosu i moich emocji Petroniuszowi.
Jak dowiedział się pan, że powstaje QuoVadis, to pomyślał pan najpierw o książce czy o filmie? Może filmie Kawalerowicza, może jakiejś wcześniejszej wersji?
Nie, no najpierw to książka zawsze była, najpierw książka, potem był film. I no, ja pomyślałem o całokształcie tak naprawdę i ojej, to jakiś nowy wymiar będzie, że to będzie animacja, ale ta nowoczesna w 3D. I bardzo mnie to ucieszyło tak naprawdę, bo pamiętam, że bardzo duże emocje były związane z tą lekturą, którą czytałem i z wypiekami i nie mogąc się doczekać końca, a jednocześnie mocno drastyczną też czasami, dlatego że no, tam są sceny bezlitosne często. Ale myślę, że uczą też dojrzałości, wytrwałości, no po prostu przy nich się człowiek staje też bardziej odporny na różne no, na różne zło, które zewsząd nas otaczać może i uczy nas, jak z tym złem walczyć. W związku z czym również poprzez chrześcijaństwo, poprzez tą wiarę, no, jest tutaj bardzo szeroki przekaz w tym.
Mhm. Czy lubi pan takie role, które są trochę dramatyczne, trochę komiczne, no bardziej zróżnicowane, czy raczej takie, z których pana znamy z kultowych już filmów, Sztos, Poranek Kojota, czy Chłopaki nie płaczą?
Czy ja lubię? Ja lubię bardzo kino ciekawe, wartościowe, czasem filmy moralnego niepokoju również. Natomiast ja jestem jakby związany głównie z komedią poprzez to, że no jakby reżyserzy nie za bardzo mi dawali szansę, żebym próbował co innego, chociaż próbowałem już i w tej chwili jakby coś gram zupełnie innego w serialu, chociażby Uroczysko, bo to nie jest komediowa rola moja. Natomiast no wiele osób, znaczy publiczność i widzowie uosabiają mnie raczej z komediowym aktorem,
Ale już pan trochę dojrzał, już pan się stał trochę też inny.
ale <laughs> tak liznął, nie no, ja przede wszystkim też zdałem również dyplom aktora dramatycznego, więc czekam na tą moją rolę dramatyczną, gdzie będę mógł się również pokazać szerokiej publiczności w zupełnie innym wymiarze niż tylko ten komediowy. Aczkolwiek no, podobno komedia jest najtrudniejsza, jeżeli chodzi o wyraz aktorski, artystyczny, bo no, przede wszystkim musi być bardzo na serio, żeby to mogło być śmieszne. Ale no, dramat się czym innym i obyczaj jeszcze przejawia. Mam nadzieję, cały czas liczę, że to wszystko przede mną.
Mhm. Bardzo pana lubimy też w roli piosenkarza czy wykonawcy. Pamiętamy debiut w musicalu Metro, a także inne role w Teatrze Buffo, czy no i słynnego Elvisa Presleya, w którego pan się wcielił. Czy jeszcze coś nas czeka, jakieś zaskoczenie w tej pana domenie działalności?
Zamierzam, dlatego że mamy pewne plany, ale tu nie mogę zdradzać jeszcze szczegółów, dlatego, ale to się dzieje i ma się dziać w niedalekiej przyszłości, bardzo niedalekiej. I tutaj też chciałbym zaskoczyć publiczność. Tak, mam zamiar nagrywać płytę. No już jestem po jakimś słowie, w związku z czym nie chcę zdradzać tutaj rąbka tajemnicy, <laughs> ale no, mam nadzieję, że pozytywnie zaskoczę również od strony muzycznej, dlatego że i aktorstwo, i wokal jest integralną częścią mojego życia również.
Mhm. Coś nas czeka.
Dlatego zamierzam Elvisa dalej kultywować, ale nie tylko. Nie tylko. Sam też cały czas koncertuję i ze swoimi utworami. Trzy oblicza Milowicza to jest nazwa mojego koncertu, występu czy wieczorów autorskich, gdzie daję trochę Elvisa, trochę z naszej dawnej polskiej muzyki rozrywkowej wspaniałej oraz mojej autorskiej, ponieważ staram się być nie tylko odtwórcą, ale również i twórcą na tyle, na ile potrafię i mogę.
Mhm. Wiemy, że też pan się zajmuje trochę biznesem. Jaka to jest część pana życia i pana działalności? Więcej jest w panu artysty czy biznesmena?
Nie, ja jakby już od jakiegoś czasu postawiłem na to, po co się urodziłem, więc ja się skupiam totalnie na artystycznej stronie. Jako producent filmowy staram się też dokształcać w reżyserii, też próbuję coś pisać jako scenarzysta czy współscenarzysta, także ja się staram rozwijać. Jeżeli mówimy o biznesie, to bardziej jako producent filmowy w tej chwili bym tę stronę brał biznesowo niż jakieś odległe, które już są za mną. Może jeszcze coś kiedyś, ale ja jednak potrzebuję się spełniać artystycznie, a mnóstwo przede mną jeszcze wyzwań a artysta się spełnia przez całe życie. A tych wyzwań jest bardzo wiele, dlatego chcę się uczyć, chcę dojrzewać w nowych materiach artystycznych i w nowych rolach. Właśnie zarówno jako producent, i jako aktor, więc myślę, że to tędy droga moja.
Mhm. I już ostatnie pytanie, jeszcze wracając do pana roli Petroniusza. Petroniusz jakby pod koniec swojego życia dojrzewa do miłości, że miłość jest dla niego ważna. Czy dla pana też jest ważna w pana życiu?
Bezwzględnie dla mnie jest ważna miłość i dla mnie jest bardzo ważna rodzina i też ku temu dążę bardzo teraz konkretnie. Nie wszystek umrę. Większa część mnie znowu powstanie. Jak długo arcykapłan spogląda ze wzgórz Kapitolu, a Melpomena, muza pieśni, niech będzie dumna z moich strof, ukutych z jej talentów. Czy myślałaś kiedyś o wolności, Eunice? Mogłabyś odejść, gdybym dał ci wolność?
Nie, proszę nie czyń tego, panie.
Idź, podążaj własną drogą. Znajdź męża, miej dzieci.
Żyj pełnią życia.
Ty jesteś moim życiem, panie.
Ale przyznaj, że zazdrościsz tym pięknym Rzymiankom ich wspaniałych strojów, biżuterii, fryzur, kochanków.
Miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą.
A co, jeśli wyślę cię do pracy w polu lub ożenię się z inną?
Miłość wszystkiemu wierzy. We wszystkim pokłada nadzieję, wszystko przetrzyma.
Wcześniej czy później miłość się kończy, wypala i umiera.
Miłość nie umiera nigdy.